Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
Oddział onkologiczno-hematologiczny w Ciechanowskim Szpitalu już po remoncie. Dobre wieści z Sejmiku dla mazowieckich szpitali i instytucji kultury. Sprawy urzędowe w Ciechanowie sprawnie i szybko. Urząd Marszałkowski i starostwo pod jednym dachem. 10. pawilon Cytadeli Warszawskiej po rewolucji. Nie straszy, a zachwyca. Wesołego Alleluja!
Modernizacja oddziału hematologiczno-onkologicznego oraz gabinetów nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej, a także zakładu opieki doraźnej w ciechanowskim szpitalu właśnie dobiegła końca. Przebudowana przestrzeń, nowe łóżka i profesjonalny sprzęt medyczny pozwolą na zapewnienie pacjentom leczenia na jak najwyższym poziomie. Łącznie na ten cel samorząd województwa mazowieckiego przeznaczył ponad 6 milionów złotych.
Po prawie 2 latach zakończyła się modernizacja oddziału onkologiczno-hematologicznego w specjalistycznym szpitalu wojewódzkim w Ciechanowie oraz gabinetów nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej, a także zakładu pomocy doraźnej.
To jest przemiana w ogóle epokowa dla nas. Przez ostatnich 5 lat został wyremontowany pawilon pulmonologiczny, została przystosowana infrastruktura tego budynku do potrzeb nowoczesnego lecznictwa i dzięki temu możemy mieć oddział, śmiem twierdzić, że na poziomie europejskim. Jest bardzo nowocześnie wyposażony w sprzęt niemedyczny i medyczny, dlatego bardzo poprawiła się jakość dzięki temu jakość leczenia chorych onkologicznych w Ciechanowie.
Na wyremontowanym oddziale znajduje się teraz 30 łóżek dla pacjentów, którzy wymagają hospitalizacji. Do ich leczenia wykorzystywany będzie profesjonalny sprzęt medyczny. Mowa tu o mikroskopie hematologicznym, pompie do przetaczania krwi, kardiomonitorach czy zestawach do intubacji.
Oddział bardzo nowocześnie i komfortowo wyposażony w salę intensywnego nadzoru medycznego dla chorych w ciężkim stanie. Mamy nowoczesny gabinet zabiegowy ze stołem operacyjnym, z lampą bezcieniową.
Niezwykle istotnym elementem oddziału jest także w pełni skomputeryzowana pracownia cytostatyków. To właśnie w niej będą przygotowywane leki dla chorych na nowotwory z unikalnym systemem zlecania leków chemioterapeutycznych drogą komputerową.
Jest to serce oddziału, bo bez tej pracowni oddział zwyczajnie nie mógł funkcjonować. W tym kompleksie zlokalizowaliśmy również poradnię onkologiczną, poradnię hematologiczną No bo trzeba pamiętać, że to jest oddział, który nie tylko zajmuje się chorobami nowotworowymi, ale również chorobami krwi. Oraz poradnię chirurgii onkologicznej.
Modernizacja oddziału onkologiczno-hematologicznego oraz gabinetów nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej, a także zakładu pomocy doraźnej kosztowały blisko 6 milionów złotych. Środki na ten cel pochodziły z budżetu Mazowsza.
Dzisiaj choroby nowotworowe po chorobach układu krążenia są drugą przyczyną zgonów, ale coraz nowocześniejsze procedury i diagnostyczne, i terapeutyczne pozwalają uratować wielu ludzi. No i to jest oddział, w którym leczymy szczególnie te trudne przypadki. To jest kolejny etap modernizacji Ciechanowskiego Szpitala. No przed nami kolejne. W tym roku zamierzamy wyremontować oddział ortopedii, oddział dializ, no i jeszcze patomorfologię. No to też kilkanaście milionów złotych.
Specjalistyczny Szpital Wojewódzki swym zasięgiem obejmuje niemal 400 tysięcy mieszkańców północnej części Mazowsza. Dlatego tak ważne jest podnoszenie jakości usług w placówce, by trafiający tam pacjenci otrzymywali na czas niezbędną pomoc i czuli się bezpiecznie.
Dobra wiadomość zwłaszcza dla pacjentów mazowieckich szpitali. Dzięki stabilnej sytuacji finansowej kolejne środki z budżetu województwa zostaną przeznaczone na wyposażenie i modernizację placówek ochrony zdrowia. Taką decyzję podjęli na ostatnim sejmiku radni województwa mazowieckiego.
Kolejne pieniądze na zakup sprzętu i aparatury medycznej oraz na remonty trafią do mazowieckich szpitali. Podczas ostatniej sesji Sejmiku Województwa Mazowieckiego radni zdecydowali o przeznaczeniu na ten cel ponad 16 milionów złotych. To jednak nie wszystko. W znowelizowanym budżecie znajdą się również blisko 2 miliony złotych dla instytucji kultury.
Głównie są to pieniądze, które udało się wygospodarować z oszczędności, z różnych rezerw. To są pieniądze, które będą w formie dotacji dla naszych placówek ochrony zdrowia i one są przeznaczone albo na zakup sprzętu medycznego, różnej aparatury, albo na różne prace modernizacyjne.
Ponad 16,5 miliona złotych trafi na wyposażenie, na dobrą aparaturę dla naszych szpitali mazowieckich. I tutaj głównie Dziekanów, Nikłańska, szpital w Międzylesiu, szpital Bródnowski, do tego oczywiście szpitale nasze podwarszawskie, więc i Ostrołęka, i Radom, i Ciechanów. Cieszymy się, bo ta aparatura, ta ważna nasza aktywność dotyczy przede wszystkim pacjentów. Chodzi nam o to, żeby była w naszych placówkach jak najlepsza diagnostyka, a potem skuteczne leczenie.
Sejmik zdecydował również o przyznaniu stypendiów dla uzdolnionych uczniów liceów ogólnokształcących oraz 7. i 8. klas szkół podstawowych. Stypendia w wysokości 450 zł przyznawane będą za osiągnięcia edukacyjne w przedmiotach ogólnych.
To inwestycja, która realizowana jest z myślą o mieszkańcach całego powiatu ciechanowskiego.
Mówią zgodnie władze samorządu województwa mazowieckiego i starostwa powiatu ciechanowskiego. Mowa o wspólnej siedzibie, która powstać ma do 2022 roku.
Nowoczesna, reprezentacyjna, energooszczędna i co najważniejsze przyjazna mieszkańcom. Tak będzie wyglądała wspólna siedziba starostwa i instytucji samorządu województwa mazowieckiego w Ciechanowie. Za decyzją o stworzeniu miejsca, w którym mieszkańcy powiatu będą mogli załatwić wiele urzędowych spraw, przemówiła nie tylko ekonomia, ale także oszczędność czasu.
To wynika przede wszystkim z faktu, że mamy tutaj szereg naszych instytucji rozproszonych i w wynajmowanych pomieszczeniach. Z faktu, że powiat ciechanowski dysponuje odpowiednią działką, która jest ich własnością. No i też ma swoje potrzeby. Również faktem, że jest potrzeba modernizacji tego budynku, który ma już swoje kilkadziesiąt lat historii, zwłaszcza pod względem energetycznym. No i po przeanalizowaniu doszliśmy do wniosku, że to może być korzystne dla obu partnerów. W związku z tym powstała ta idea budowy takiego obiektu, w którym będą i wszystkie nasze instytucje pomieszczone, no i też te odpowiednie wydziały Starostwa Powiatowego.
Nowy, kilkukondygnacyjny budynek powstanie na działce należącej do powiatu, w bezpośrednim sąsiedztwie obecnej siedziby starostwa. Pomiędzy obiektami powstanie łącznik. Harmonogram zakłada, że jeszcze w kwietniu starostwo wystąpi o warunki zabudowy, które ostatecznie zdecydują o wielkości inwestycji.
Głównym założeniem jest stworzenie bazy lokalowej dla instytucji samorządu województwa mazowieckiego, ale zależało mi też na tym, żeby przy okazji realizacji czy tej inwestycji przeprowadzić niezbędne prace remontowe, ale też usprawnić pracę starostwa powiatowego. Mamy już wstępnie przyjęty kalendarz prac. Wygląda on w ten sposób, że do końca kwietnia składamy wniosek o decyzję o warunkach zabudowy, następnie przygotowujemy się do prac projektowych. Mamy nadzieję, że zakończenie prac projektowych to będzie luty przyszłego roku.
Urząd Marszałkowski zakłada, że w nowym budynku znajdzie się przestrzeń dla wszystkich funkcjonujących w Ciechanowie instytucji samorządu województwa, a zatem delegatury Urzędu Marszałkowskiego, mazowieckie jednostki wdrażania programów unijnych, Biura Planowania Regionalnego, Biblioteki Pedagogicznej czy Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Starostwo powiatowe natomiast zlokalizuje w nowym budynku wszystkie swoje wydziały. Ponadto plany zakładają utworzenie nowoczesnej multimedialnej sali konferencyjnej na około 200 osób. Inwestycja ma zostać zrealizowana do końca 2022 roku.
Zlokalizowane na terenie twierdzy zbudowanej w latach 1832-1836 na Wzgórzu Żoliborskim z rozkazu cara Mikołaja I Po stłumieniu powstania listopadowego. To Muzeum X Pawilonu Cytadeli Warszawskiej, które zachwyca w nowej odsłonie. Trwający blisko 3 lata remont właśnie dobiegł końca.
Jest to jedno z najważniejszych miejsc upamiętnienia dramatu Polski w epoce zaborów. Muzeum X Pawilonu Cytadeli Warszawskiej od lat wymagało gruntownego remontu. To już na szczęście przeszłość. Nowe wnętrza, multimedialna wystawa stała czy nowa ekspozycja plenerowa to efekt projektu realizowanego przez Muzeum Niepodległości.
To była ruina. Od wody, odwodnienia, kanalizacji po dach. I pierwszy projekt to polegał na rewitalizacji 10. pawilonu Cytadeli Warszawskiej i 11. A drugi projekt to już ekspozycja stała, więźniowie 10. pawilonu Cytadeli Warszawskiej.
Jak ustalili historycy, w 10. pawilonie więzionych było około 40 tysięcy skazańców. Wśród nich były wybitne postacie polskiej historii, m.in. Romuald Traugutt, Józef Piłsudski czy Roman Dmowski. Wielu więźniów straciło tam życie. O ich losach opowiada powstała podczas modernizacji wystawa.
Wystawa poprzednia funkcjonowała tutaj już od 22 stycznia 1963 roku, także od bardzo dawna. No ale siłą rzeczy wystawa, która powstała w latach 60. ubiegłego stulecia, miała stare środki wyrazu, nie przemawiała do nowoczesnego pokolenia w sposób, jaki chcielibyśmy, żeby przemawiała. Dlatego zapadła decyzja już w roku 2015 o tym, że zostanie aktualna wystawa bardzo unowocześniona, przede wszystkim zmultimedializowana, bo tego bardzo brakowało. Stwierdziliśmy po wielu burzach mózgu i planach, że przede wszystkim postawimy na podkreślenie postaci więźniów, ale również nie będziemy uciekać od tematu, wydawałoby się troszkę kontrowersyjnych, mianowicie o carach rosyjskich jako budowniczych i utrzymujących to miejsce. Przypomnimy też postaci więźniów trochę dzisiaj zapomnianych, na przykład Feliksa Dzierżyńskiego, który wiadomo, nie kojarzy się bardzo dobrze historycznie dla nas Polaków, ale siedział tutaj czterokrotnie, no i jest osobą rozpoznawalną w świecie. Natomiast całym zamysłem też całej ekspozycji było jakby przypomnienie Polakom dziejów martyrologii, ale tej martyrologii nie z okresu II wojny światowej, która oczywiście jest po pierwsze i dobrze znana i doskonale udokumentowana, warta rzecz jasna przypominania, warta mówienia o niej, ale istnieje wiele placówek i centrów kultury, które o tym mówią. Natomiast 10. pawilon jest jedynym w Warszawie i tutaj w okolicach miejscem związanym z martyrologią narodu polskiego, ale okresu XIX i początku XX wieku.
Remont zabytkowego budynku trwał 3 lata. Jego koszt to przeszło 5 milionów złotych, z czego ponad 3 stanowiło unijne wsparcie, a ponad 2 to środki z budżetu województwa mazowieckiego.
Ta wystawa stała, która tutaj teraz będzie, która przywraca pamięć i o miejscu, i przede wszystkim o ludziach. To jest, myślę, ważny element. Zresztą znajdujemy się w takim kompleksie, jak widać, gdzie też jest budowane kolejne obiekty dotyczące Historii polskiego oręża, czyli mamy takie miejsce, które będziemy mogli, myślę, przyszłym pokoleniom pokazywać i uczyć historii.
Miejsce ponure, w którym w czasach caratu więziono polskich działaczy niepodległościowych, mimo upływu lat zachowało wiele autentyzmu. Ten duch czasów obecny jest m.in. poprzez multimedia. Siedząc w oryginalnej celi na taborecie więziennym można odsłuchać fragmenty wspomnień więźniów.
Nadszedł dla wielu wyjątkowy czas w roku, święta Wielkiej Nocy, czas ciepłych, rodzinnych spotkań i odradzającej się wiary. Niech to będzie dla Państwa moment wytchnienia, spokoju i umocnienia.
Mazowsze tradycjami wielkanocnymi stoi, od kurpiowskich palm w Łysych po charakterystyczne dla płocczan chodzenie po wykupie. Na ten czas ożywają najpiękniejsze mazowieckie obrzędy. Niektóre z nich przetrwały aż do dzisiaj.
U mnie w domu ona wygląda w ten sposób, że no nie wiem, rano wstajemy, szykujemy się z córeczką, tak? W ogóle śpiewamy piosenki sobie jakieś kurpiowskie, ubieramy się i idziemy po prostu na procesję, tak? Wcześniej oczywiście robimy palmy. Wiadomo, w dzisiejszych czasach niektórzy robią palmy, jakby to można było powiedzieć, na pokaz, tak? Ale nasze prawdziwe kurpiowskie palmy właśnie są kolorowe, piękne, kolorowe kwiaty.
Takim zwyczajem zwiastującym nadejście Wielkanocy były chociażby papierowe wycinanki. Dekoracja izby nie mogła obejść się bez tych kolorowych ozdób, które bezpośrednio za pomocą mąki żytniej przylepiano do ścian. Na Kurpiach nie było w tym czasie chaty, w której brakowałoby misternie tworzonych kierców. W innych częściach Mazowsza wielkanocną dekorację stanowiły pająki. W Wielką Sobotę powszechny jest zwyczaj święcenia pokarmów w kościołach, natomiast niegdyś sytuacja wyglądała nieco inaczej. Szczególnie na wsi bardzo często zdarzało się, że to ksiądz odwiedzał wybrany dom, w którym gromadziły się rodziny, przynosząc pokarmy na wielkanocny stół. Dobrze wypieczone baby, rumiane makowce czy słodkie mazurki to tylko niektóre z nich. A zatem czas na świąteczną radość i odpoczynek.
Szanowni mieszkańcy Mazowsza, pięknego Mazowsza, odradzającego się Mazowsza, wiosennego Mazowsza. Z okazji świąt Wielkiej Nocy składam Państwu najlepsze, najserdeczniejsze życzenia. Tak jak powiedziałem, święta Wielkiej Nocy to są święta odradzania się. Z jednej strony oczywiście nasz Zbawiciel Jezus Chrystus zmartwychwstaje, a z drugiej strony odradza się życie w naturze. Więc życzę Wam, aby w nas też nastąpiło odrodzenie, abyśmy na nowo poukładali stosunki w naszych rodzinach, w naszych wspólnotach lokalnych, w miejscach pracy i żeby wszędzie nam towarzyszyła życzliwość, wzajemny szacunek, przyjaźń i wzajemna pomoc. A na święta spokoju, atmosfery rodzinnej, miłego towarzystwa, no i zwłaszcza dla pań bardzo bogatego śmigusa, dyngusa z markowych perfum.
Zostawiając Państwa w tym świątecznym nastroju, życzę wszystkiego, co najlepsze. Do zobaczenia w kolejnym programie Mazowsze Wiadomości z regionu.